Zbliża się święto zakochanych.
So kiss me.
Jeśli kochacie kino, podpowiadamy, na jakie premiery warto mieć oko w lutym. Rok dopiero się zaczął, a my już wiemy, kto zwycięży w rankingach na najbardziej zmysłowy melodramat i najgorętszy ekranowy duet. Wichrowe wzgórza bez wątpienia rozbiją walentynkowy box office. Czy podbiją też wasze serca? W ostatnich latach był już pszczelarzem i fachowcem. Teraz nasz ulubiony twardziel powraca, by jako samotnik rozprawić się z całą armią. Nie wiemy jak wam, nam nigdy się to nie znudzi. Podobno zbrodnia nie popłaca. Wędrujący wzdłuż autostrady sto jeden złodziej ma jednak inne zdanie. Liczymy, że gwiazdorska obsada i obiecywany przez twórców klimat gorączki Michaela Manna zagwarantują zabawę na sto dwa. Nie ma rączek, nie ma ciasteczek. Tak z grubsza los obchodzi się z Lindą. Pasmo nieszczęść i absurdów, jakie dosłownie przygniatają bohaterkę, składa się na tragikomiczną opowieść o macierzyństwie. Rose Byrne za swoją rolę zdobyła już nagrodę w Berlinie oraz Złoty Glob. Czy kopsnie się też po Oscara? We Francji Złota Palma, w Iranie kara więzienia. Nowy film Jafara Panahiego nikogo nie pozostawi obojętnym. Uwierzycie, że spotkanie, które doprowadziło do przedstawionej w nim serii wydarzeń, to był zwykły przypadek? Wszystkie szczęśliwe rodziny są do siebie podobne, każda nieszczęśliwa rodzina jest nieszczęśliwa na swój sposób. Dobrze wiedzą o tym Nora i Agnes Borg, córki sławnego reżysera. Czy jego nowe dzieło będzie miało dla nich wartość sentymentalną? Kto tym razem ukrywa się za maską Ghostface'a? Mimo że to już nasze siódme spotkanie, nie możemy się doczekać premiery. Szczególnie, że powraca też królowa krzyku Neve Campbell. A może czekacie na inne premiery? W lutym ruszycie na przygodę z lesbijską księżniczką z kosmosu, dowiecie się, o co ta cała krwawa afera w Kill Billu i odkryjecie, jaką cenę za nieśmiertelność zapłacili bohaterowie Zmartwychwstania.